Mówiłem, że to będzie ostatni odcinek z Hello Neighbor, ale jednak zmieniłem zdanie. <clears throat> W sensie nie zmieniłem, miałem go od początku, ale zacznijmy. Dzisiaj postaram się zrobić krótki speedrun, albo bardziej tutorial, jak przejść Hello Neighbor pre-alpha po przeanalizowaniu całej gry. Będzie to film z urywkami, w tym pokażę, jak to po prostu zrobić. Dobra, więc na początku. Krok pierwszy. Bierzecie telewizor, to jest bardzo ważna rzecz. Dwa pudła lub trzy, nie wiem ile chcecie. I teraz tak, na początku idziecie tutaj. I tutaj zależy, jak wy chcecie to rozegrać, bo jakby ktoś nie wiedział, drzwi sąsiada są zaopatrzone w dwie rzeczy. Kłódkę i deski. No i kod, ale kod jakby zaraz wam podam, bo szczerze nie wiem, jak go można znaleźć. Teraz tak, do otwarcia kłódki możecie wykorzystać albo młotek, albo łomu. Są takie dwa przedmioty, które są tu zamieszczone. Jeden był, młotek był tam, gdzie pokazałem, a łom był też tam w szafie. Więc obydwie rzeczy są blisko siebie, ale w-, działają tak samo. Nie ma też żadnego czasu, więc nie musicie się martwić. Teraz zapytacie, po co nam ten telewizor? Ogólnie sąsiad w tej wersji bardzo się fokusuje na telewizor, więc weźmy jedną rzecz. Teraz tak, zanim przejdziemy dalej, idziemy tutaj i naciskamy E i F. Musimy to tak idealnie zrobić. Rzucamy krzesło i mamy tylnie wejście do domu sąsiada. Teraz tak, żeby pozbyć się sąsiada, wyjmujemy telewizor, rzucamy go w miejscu, w którym odchodzimy, idziemy. Zamknęły się drzwi, co oznacza, że on tam poszedł. Nie będzie go bardzo długo. To radzę wyłączyć. I teraz mamy dwie rzeczy. Kluczyk albo wytrych. Ja użyję tym razem wytrychu. Działa dokładnie tak samo, tylko chyba trochę wolniej, więc polecam bardziej kluczyk. Ale również mamy dwie rzeczy. Mieliście tu lokację, łom i kod. To jest cztery, siedem, osiem, pięć. Klikacie, drzwi macie otwarte. Przeszliście grę. Tak. Tak się kończy ta gra. To jest krótki film. Macie tu teraz exit. Chociaż ono jest zawsze dostępne, o ile się nie mylę. Więc możecie sobie tu położyć. A jeśli chodzi o sąsiada, on sobie siedzi tam. I on się baguje. Obecnie się odbagował, bo odbagować mo-, go można na dwa sposoby. Jak was zauważy, albo jeśli Albo jeśli do niego bardzo, albo jeśli mu zabierzecie telewizor, nie, to wtedy on się jakby zorientuje i tam, no ten. Normalnie on ciągle będzie tam chodził. Jako ciekawostkę mogę również dodać, że on najlepiej, żeby was nie widział przez całą tą czas. Bo widzicie, da się to zrobić szybko, można też speedruna zrobić. Ja teraz postaram się zrobić krótki speedrun z włączonym stoperem i pokazać wam czas. Więc poczekajcie chwilę. Dobra, jestem w pozycji startowej. trzy, cztery.
En mil novecientos noventa y siete, después de ciento cincuenta años de historia, en I N G decidimos replantearnos nuestra forma de hacer banca para adaptarnos a los nuevos tiempos, reinventarnos, de desaparecer para crear un nuevo sistema moderno y eficaz que ya se entiende por todas partes y que nos ha convertido en un banco
Dobrze, jeśli pytacie o czas, wyszło mi pięćdziesiąt trzy sekundy. Nie wiem, jak to się robi szybko. Ludzie, z tego co wiem, dochodzą do jakichś czterdziestu dwóch, trzydziestu siedmiu. No i teraz mieliśmy też farta, bo sąsiad się odwrócił plecami, więc możemy tu siedzieć. On nas nie zauważy. Dobrze, to na tyle, jeśli chodzi o ten film. Szybki poradnik, jak zrobić. Udało mi się też również speedrun zrobić. Czasu nie będziecie mieli pokazanego, ale jeśli ktoś mi nie wierzy z czasem, sobie włączcie stoper, kiedy mówię start i będziecie mieli jakby no wszystko ładnie policzone, nie? Więc no ten. Korzystam z telefonu, jakby co. Dobrze. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Krótki poradnik, jak wejść do domu i speedrun. Dziękuję, żegnam.